Czynienie świętości. Łatwość w mobilizowaniu się do czynu i wytrwałość stanowią główne uwarunkowania, które urzeczywistniają chęć lub pomysł. Oczywiście nie jest to jedyne wymaganie, aby każdego dnia świadczyć dobro i wnosić ze sobą uciszenie. Trzeba sprężenia kilku elementów. Jeżeli naszego postępowania nie chcemy ograniczyć tylko do tego, aby było dobre, ale by dążyło do życia pełnego, nie wystarcza sama aktywność w uświęcaniu siebie. Czynienie świętości wymaga właściwego klimatu, jaki wytwarzamy wokoło siebie. Właśnie to jak nie jest wcale mniej ważne, aniżeli to, co czynimy. Jakże często forma zniekształca nawet najlepszą treść. Tym sposobem bycia warunkującym możliwości służenia Bogu jest świętość, a więc pewna cecha, barwa charakteru. Człowiek święty stale aprobuje to, co szlachetne i widzi zawsze ostateczne zwycięstwo dobra. Nie szemrze ani narzeka. Obcy mu negatywizm bądź krytyka dla krytyki. Nie jest podejrzliwy, co najwyżej pyta, poznaje, zachęca i budzi nadzieję. Nie pogrąża się w utyskiwaniu i beznadziejności, nikomu nie zazdrości. Jest pogodny, wie, co to łaska poczucia humoru. Dostrzega zalety, wad jakby nie widział. Słowem przyjaznym rozbraja i buduje. Nigdy nie gorszy anegdotą sprośną, ani też nie rani aluzją. Jest powściągliwy w słowach, częściej przemawia milczeniem i mądrością spojrzenia. Jego ręce są ciche, nie podnosi głosu, nie zna, co to pycha lub pewność siebie. Jest łagodny. Ma w sobie ciepło, serdeczność dla każdego. Jego uprzejmość jest szczera. Po nic nie sięga ręką zachłannie. Nie dochodzi swego. Nie ma o nic pretensji. Jest natomiast wdzięczny za wszystko, nawet za drobną przysługę.
Świętość jest uwrażliwieniem na piękno i dobro. Jest radością z życia i otaczającej przyrody, zachwytem nad barwą i tonem, linią i kształtem, słowem i pieśnią. Jest postawą zwracającą się ku Bogu, który wszystko stworzył. Po niej poznać najpewniej człowieka, który żyje na co dzień z Bogiem. Mówi ona o wiele więcej aniżeli czyny, a tym bardziej niż wygłaszane słowa.